Sobie y, gramy w Brookhaven, tutaj są moje fanki. Nie wiem, czy jest? Okej, okej. Okay. Ogólnie piszę skrótami ok, bo po prostu nie wiem, jak pisać. Y, tak, tak, no co? O co chodzi? No dobra. A łopatki wezmę. Łopatki jak? Łopatki nie da się. Nie da się na ciebie wziąć. Wziąć. Nie uda się. Jak macie na imię? Gdzie? Idź. Gdzieś córką czy kim? Tak. Ogólnie to będzie moja córka, a to nie wiem. Okej. Okej. Le, to była Lena? <laughs> Lena. Będziesz. O, Lena. Z... Nie ma Leny. Nie ma. Nie ma Leny. Dobra, chodź. Nie mogę jej wziąć na łopatki. Wezmę cię w wózek. O, chodź. Tak. Tak. Kim będziesz? Jezusku. Kim będziesz? Tak. Kim będziesz? No wsiadaj. Okej. Ona się chyba teraz przebiera. No chyba się przebiera. Okej. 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 Okay. Muszę ją złapać teraz w to. I my już idziemy właśnie do domu. Okej. I tutaj sobie zbudujemy właśnie. Okej. Staram się tak, żeby ich nie zrzucić. Dobra. Mm, ja bym sobie wzięła jakiś taki ładny domek. Hmm. O, ten jest nawet ładny, ja go znam. On jest bardzo ładny, mi się podoba, tak szczerze. Ja, więc ja zrobię sobie taki lekko fioletowy domek, bo lubię fioletowy. Tak to nie farbuję domów, ale dzisiaj mogę. O, w sumie to się nawet trochę nawet nie pofarbował, ale okej.
Okej. Okay. Ja się zwiększę, żebym była taką matką. Bardziej o taka mogę być nawet. Okej. Okej. Ja tutaj posprzątam. O. Okej, tutaj trzeba posprzątać. Ogólnie jeszcze grałam z jedną, bo było dzisiaj spotkanie, ale ona chyba, nie wiem, może ją wywaliło. To są moje właśnie córki. E, ja idę sobie przydzielić pokój. Dobra, i czy muszę się nazwać? Milena. Mama. Dobra. Jestem mamą dzisiaj właśnie. To są właśnie moje córki. Okej. Nazwę sobie tutaj pokój mamy. Dobra. Wy macie ile lat? Ola, ile masz lat? Okej. Ile będziesz miała lat? Bo... Um, okej. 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 One wam postawić wam... Nie wiem, czy im postawić tabliczki, czy one sobie same postawią. Pos... Dobra. Okej, one sobie już stawia. Postawić ci tabliczkę. Pos... Czekaj, dam im ten... Współlokatora. Co? Okej. Okej. Muszę im zrobić właśnie teraz jedzenie. Ogólnie nie wiem, co im mogę zrobić. Zrobię im coś dobrego na pewno. Okej. Mm. Okej, nie będę... O, zrobię im takie. O. Tutaj są siedzie... siedzenia. O, dobra. No niech sobie już jedzą. Ja tu trochę poodkurzam. O, tu trzeba. Okej. Ola je... Okej. Okej. Teraz będę pisać okej. O, ktoś tutaj dzwoni. O, nie wiem, kto to dzwonił. Okej. O, ktoś jest, jakaś Julka jest, dobra. Okej. A kto zgasił tu światło? Ktoś tu dzwoni, ale nie wiem, czy do mnie to dzwoni.
To jest jakaś Julka. Dobra. Y, idziemy sobie teraz już do mnie. Idziemy sobie do mojego domku. Okej. Okej. Ola, nie wiem, może ją trochę zalagowało. Albo na przykład ma error kody. Nie wiem, czy ktoś to miał. Ale Ola może to mieć. Pokój Oli. Maja. Postawić ci tabliczkę. Postawić. Postawić ci tabliczkę. Postawić ci? Że to jest niby, że to jest twój pokój. A dobra, a dobra. Dobra, dobra. Dobra. Bo ja myślałam, że dobra. Masz już, widzę. Okej, dobra. Pokój moi. O, ten wywaliło ją chyba. To jest mój pokój. Okej, chodź. Okej. Okay. Jedziemy. Jedziemy do sklepu. Okej. Okej. Po sklepie. Po sklepie. Po sklepie chodź. Okej. No i pojedziemy jakimś fajnym autem. Pojedziemy sobie takim. Okej. Trochę zwiększyć szybkość. Ja ogólnie nie mam premium. Było po prostu okej. Dobra, jedziemy. Fajnie. Dzięki. Pozdrawiam cię, Maja. I pozdrawiam też Olę i Tom. To była Lena? Tak, to była Lena, ale Lenę chyba też wy... A dobra. Mm. Dziękuję. O, dziękuję. Dobra. Y, o. Wyślę jeszcze serduszko. O, ajdź. Musimy... Dobra, jedziemy teraz do sklepu. Ajdź, ja chyba prawa jazdy nie mam. Chyba prawa jazdy nie mam. Chyba prawa jazdy nie mam. Ale tak na serio nie mam prawa jazdy. Auć. Jedziemy tu.
Dobra, parkuję tu. Nie. Ja tutaj nie parkuję normalnie. Ja parkuję gdzieś indziej. Dobra, chodź. Idziemy. Wsiadamy. Doritosy trzeba wziąć. Lody chcesz? Tak. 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 Weź sobie tam loda. O, musimy się dobrze odżywiać. Trzeba wyrzucić tą pizzę. Ale chipsy to raz na czas można kupić. Weźmiemy sobie. Sok do szkoły ci trzeba kupić, mleko, mleko. W... Ej, nie wzięła mi się woda. To wezmę mleko, jak mi się woda nie bierze. Woda. I Coca-Colę, bo co? Okej, okej. Idź do auta. Dobra, dobra. Dobra. E, mamy już ten. Maj, o dobra. Okej, idziemy tutaj. Co to jest? <laughs> Nie wiem, jakiś spi... Spy Bright. Dobra, teraz jedziemy na plażę. Okej. O kurde. O kurde. Zamiata tym autem. Dobra, wiem, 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 że na plażę. O kurde. Ajdź. Co? Tak? Tak? Co? No, o co chodzi? Nie wiem. Ajdź, widzowie. A. No wiem, wiem. Wiem, wiem. Ajdź, szybko. Do chwilę mi zadrillowie. O, idę na tą plażę, jadę. A coś mi tu się źle kieruje tym autem. A ja. O, statek, statek. X D. Jupi. Ajdź. Nie. Nie. Okej. Chodź. Chodź.
Idziemy teraz, widzowie, na plażę. Trudno, to auto kosztowało sto pięć tysięcy. No ale słuchajcie, widzowie, życie. A. Aha. To teraz, to teraz się ubierz. Teraz się ubierzemy, trudno. Beach, beach. O, bratki, fajny strój jak jestem. O, ten jest bardzo ładny, mi się podoba. Chodź. To jest moje dziecko. Proszę ich nie wysyłaj teraz na dziecko. Ono ma pięć lat. Takie motylki są ładne, ale nie, dobra, chodź. Dobra, idziemy sobie właśnie z moją córką na plażę. Patrzcie, jak ona biegnie szybko. Ja też umiem szybko. Mm, też tak szybko. Patrzcie. O, brawo. Dobra, ogólnie jest takie pięknie, będzie zachód za chwilę słońca. Więc mega się właśnie... Ojć. A, zapomniałam, że ona nie umie pływać. Chodź tu, chodź. Albo czekaj tu. Czekaj tu. Czekaj tu. Czekaj tu. Czekaj tu. Dobra? Ja idę teraz po tą. Mama teraz idzie po ten. Dobra. Wytrzymasz! Liczę na ciebie. Dobra. Dobra, idę tu. Dobra, czekaj, ona tam czeka? Chyba tak. To ja tu muszę... Dobra. Okej, jedziemy. Jadę do ciebie. Ja czekam na ciebie. Znów brakuje cię tu. Ajdź, idę tu. Jestem. No wsiadaj. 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 Dobra. Chodź, jedziemy. Dziewiętnasta. Okej. Idziemy na ten statek. E, tak, idziemy na ten statek. Piup, piup, piup. Jesteś? Idziesz? Dobra. A, żyjesz? Jezusku, myślałam, że się utopiłaś. Dobra. Y, mama idzie po jedzenie. Do spiżarni, takiej mini, mini spiżarni. O, pizzę znalazłam.
Nie liczy się nic. Masz. Jedz. Jedz, kochana. Yummy. Mama też zje sobie. Mniam. Albo na górze zjedzmy. To będzie dopiero jakie luksusy. Okej. Yummy. Tutaj normalnie postawię nam jedzenie. Postawić tu. Nie da się? Nie można postawić tu jedzenia. Dobra, to zjemy sobie tą pizzę. Niam. A jak się tu siedzi? Mniam. Okej. Okej. Napisało mi się kej. Dobra. Idziemy sobie. Ajdź. Dobra. Nie! Skoczyłaś do wody, na serio? Chodź tu, Maja. Maja, chodź, płyniemy. Żyjesz to, że Maja biegniesz? Chodź. I tutaj tak szybko, szybko, szybko. Przebiegnij. Dobra. Mm. O nie, ukradli mnie, ukradli mnie. Dobra, chodź. Jedziemy na rowerach. A, nie mogę ich nawet rowerów zespełnić. Dobra, skuterek. Wsiadaj. Chodź, jedziemy. Wsiadaj. Wsiadaj tu. Chodź, na skuter. I my sobie teraz jedziemy właśnie do domku. Chwilę będziemy chyba... Aj, y, zapomniałam, że nie mam prawa jazdy. Już sobie... Y, teraz niby już mam prawo jazdy. Dobra, mogę normalnie jeździć. Dobra, jedziemy do mojego domku. Za chwilę będziemy kończyć. Widzowie. Ajdź. Okej. Okay. Ja, ja, <laughs> ja to robię. Właśnie nagrywam. Nagrywam. Będziemy kończyć. Będę kończyć odcinek. Będę kończyć odcinek. Widzowie, jak wam się podobało, to zostawcie subskrypcję i oczywiście łapkę w górę. I to będzie na tyle. Pa, pa. Pa, pa. Pożegnaj, pożegnaj się. Tylko jeszcze zrobimy tutaj właśnie taką... O. Okej. Będziemy kończyć. Pa, pa.